Siema, siema, tutaj Rychu, witam was w kolejnym sto siedemdziesiątym drugim odcinku z serii Wiedźmin trzy Dziki Gon na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy naklepać Imlerithowi, który jest, e, przyznaję, dosyć wymagającym przeciwnikiem, ale jest na niego oczywiście metoda.
Miejsce mocy. Mogę z niego zaczerpnąć.
O, super. No to chodź tu, Geralt, zaczerpuj. Halo. E, no Geralt. O. E, przyznaję, Imlerith jest wymagającym przeciwnikiem. E, I trzeba umieć do niego podejść. On tutaj ma, mm, jakby to powiedzieć, to, to jest przeciwnik, na który, z którym no, będę musiał powalczyć trochę dłużej z racji tego, że e, on jest po prostu ultra ciężki, ciężko zbrojny, jest bardzo opancerzony, a ja nie mam takiej zbroi na niego. Więc będziemy się opierali na szybkości.
Siostry powiedziały, że przyjdziesz. Widziały twoje nadejście w lustrze wody. Nie dojrzały w nim dziewczyny, ale przyszedłeś razem z nią, prawda?
Tak, jesteśmy tu oboje.
Gdzie jest dziewczyna?
To bez znaczenia. I tak jej nie dostaniesz.
W zrujnowanej twierdzy walczyłeś dzielnie, aż do końca.
Wow, no dobra, no to chodźmy.
Ta walka, z tego co pamiętam, dzieli się na kilka faz. Pierwsza faza polega na tym, że on zasłania się swoją tarczą
Lubisz srebra, co?
i do, do tego dostaje jeszcze lodowy pancerz, z którego musimy go pozbawiać przy pomocy igni. Jednocześnie musimy unikać cały czas jego ataków i musimy to robić tak, żeby e, tak, żeby on nam się, o tak jak teraz, tą, tą tarczą nie zasłonił. Bo inaczej to my go w życiu nie pokonamy. On po prostu ma mnóstwo H P. Jak widzimy, trafienie tą jego maczugą nie jest najprzyjemniejszą rzeczą na świecie, a to jest dopiero pierwsza faza, bo w drugiej fazie jest jeszcze nieprzyjemniej, ponieważ w drugiej fazie w drugiej fazie on dostaje Enrage'a i po prostu cały czas łazi i nam wymachuje tą maczugą wokół siebie, odrzuca po prostu tą tarczę. Więc no, druga faza jest jeszcze mniej przyjemna. Wow. No, jak widzimy, ja już się dałem trochę obić, więc bierzemy jaskółkę, żeby nam zregenerowała trochę H P. No, zdążył się zasłonić. Dobra, ładujemy się troszkę zwykłym jedzeniem. Niech nam poziom y, zatrucia spadnie. Uch. No chodź tu, chodź. Chodź, chodź.
Kurczę, zagapiłem się. Jeszcze jedno surowe mięsko. Oj, ciężko to idzie, ciężko to idzie ta walka, przyznaję. Mm, bo on się, kurczę, teleportuje i od razu potrafi się zasłonić tą tarczą, co sprawia, że bardzo trudno jest mi się przebić przez jego obronę.
Psiakre.
Mogę go próbować podejść albo od prawej, albo od lewej strony, ale podejście go od jego prawej strony to się wiąże z narażeniem się na trafienie tą, e, tą buławą, a widzimy, on jest tak oskryptowany, że świetnie potrafi tą tarczą się zasłaniać. Cały czas utrzymuje ją między, między nami. O, teraz dostał. O, teraz dostał razy dwa. I teraz znowu dostał razy dwa. Ja muszę mu się wbijać na plecy, tak żeby... Żeby... Tak żeby mu to H P spadało cały czas. A... Aha! Zaczynamy drugą fazę. Teraz będzie boleśnie.
Bo teraz Imlerith odpala e, fazę, w której ach, jemu ta maczuga będzie się co jakiś czas e, klinować i tylko wtedy jest szansa, żeby go trafić, a tak trzeba cały czas go wymanewrowywać, licząc na to, że nie wpadnę w żadne krzaki i chaszcze. Aczkolwiek w tym momencie jego e, ten lodowy pancerz, który ma na sobie, jest już trochę słabszy i już można mu tak zajebać, że przebijamy się przez jego obronę. Ja mam wrażenie, że to jest e, tak zrobione, jakby ta tarcza, którą on tam taszczy za sobą, dodawała mu H P albo możliwości bloka.
Kto cię nauczył tak walczyć?
Wiedźmin, którego zabiłeś.
Darth Vader po prostu. Ewentualnie Deadpool, jak kto woli.
<laughs> Udało się.
Ledwie. Jak poszło na dole?
Zabiłam tylko dwie wiedźmy. Jedna uciekła z medalionem Vesemira. Psia krew, jedyna pamiątka, jaka mi po nim została.
Miałaś dobry pomysł. Dobrze, że tutaj przyjechaliśmy.
Od początku wiedziałam, że nam się uda.
Och, ta skromność.
Teraz powinniśmy odnaleźć Eredina i zabić go. O czym myślisz?
Zastanawiam się, co powiedzieć Yennefer, jak już dotrzemy do Novigradu.
Zawsze mówię jej prawdę. Ciekawe, czy Yennefer i Triss odnalazły czarodziejki z loży. Powinniśmy do nich dołączyć.
Daj mi jeszcze chwilę. Stary już jestem i muszę dłużej odpoczywać.
Hmm. No, jesteś. Zostańmy tu jeszcze chwilę.
No i super, mamy to. Porozmawiaj z Ciri, gdy będziesz gotowy wyruszyć do Novigradu. Okej. Ja bym jeszcze tylko potrzebował jedno. A. Cholera. Aha, ona teraz będzie chodzić cały czas za mną. No dobra, dobra, niech jest.
To jak? Ruszamy do Novigradu?
No ruszajmy.
Tak, ruszajmy.
Zbierajmy się.
No to chodźmy. Mam nadzieję, że ona chociaż da mi trochę czasu, żebym mógł dokończyć tamtą eksplorację, bo chciałbym skończyć te miejsca tam na końcu.
Dąb umarł.
I dąb, i wiedźmy. To było wasze ostatnie święto.
A żołędzie?
Nie wiem, co z waszymi żołędziami.
Musicie nauczyć się żyć bez nich.
To już nie jest ziemia niczyja, ani ziemia pań, tylko wasza.
Znaczy się, co mamy robić?
Chodź, na nas już czas.
Radźcie sobie sami.
No to tak trochę jak w Polsce. Skończył się P R L, skończyło się państwo opiekuńcze dla wielu i wiele osób tak stanęło i... Ale to co mamy robić? To jest takie typowe podejście właśnie takich e, tutaj tych ludzi w Velen, że oni cały czas są przyzwyczajeni do tego, że ktoś tam jednak ich pilnuje, ktoś nad nimi panuje, że oni cały czas są czyiś, tak? Że gdzieś tam mają tego pana lub właśnie te panie nad sobą, że ktoś nimi cały czas rządzi i w pewnym momencie, kiedy daje im się tą wolność, oni tak patrzą i co mamy z tym zrobić?
To nie ludzie. Myślałam, że łowcy i straż świątynna polują na czarodziejów.
Czarodzieje wyjechali, a łowcy potrzebowali nowego wroga. Nienawiści i uprzedzeń nie da się wykorzenić całkowicie. A w polowaniu na czarownicę wcale nie chodzi o wiedźmy. Ważne jest, żeby znaleźć kozła ofiarnego. Ludzie zawsze obawiali się odmieńców. Gdy czarodzieje opuścili Novigrad, ich gniew skupił się na innych rasach. Z dawien dawna największym wrogiem ludzi był nie cudzoziemiec, lecz sąsiad.
No coś w tym jest.
Jaskier! Szykuj kufle, mamy gości!
Geralt! Ciri! Kiedy się dowiedziałem, że Geralt cię znalazł.
Cieszę się, że też jesteś cały.
Gdzie wyście się podziewali?
Właśnie zatłukliśmy wiedźmę z Velen i generała Dzikiego Gonu.
Oho, widzę, że mieliście pracowite przedpołudnie.
Wyglądacie jak siedem nieszczęść. Musicie odpocząć.
Ja chętnie. Znajdzie się tu jakiś pokój?
Jasne. Chodź, jaskółeczko, zaprowadzę cię.
Wpadnij później do mnie, mam małą sprawę. Odświeżę się i będę czekać przy rynku w Złotym Mieście.
Dobra. Jest już ktoś oprócz nas? Yen i Triss miały zebrać loże czarodziejów.
Triss czeka na górze, a Yennefer poszła do kuternogi Katarzyny.
Yen w podłej portowej karczmie? Po co?
Wyobraź sobie, że mi się nie zwierzał. A, no i jeszcze ten wasz elf zajął apartament Rubinowy. Czeka tam na ciebie.
Oddałeś mu swój najlepszy pokój?
Wcale nie pytał mnie o zdanie. Przygotowałem mu inny, ale potraktował mnie jak powietrze i zamknął się w Rubinowym. Od tamtej pory w ogóle nie wychodzi. Prawie nic nie je. Pije tylko wodę, a jedyne co powiedział to chcę wiedzieć, gdy przybędą Gwynblade i Zireael.
Dzięki. Wygląda na to, że będę miał co robić.
Okej, ale my mamy jeszcze...
Bark musi być łowny, a Wiedźmin łowny. Wszystko gra.
<laughs> My mamy jeszcze dużo rzeczy do zrobienia. Pierwsze co, to muszę coś sprawdzić. Medytacja. Godzinka. No i teraz może działać medytacja, wszystko działa, super. Idziemy e, dokończyć eksplorację. To jest to, co ja chciałem zrobić. E, dobra. Znajdźmy najpierw sobie jaką, jakąś szybką podróż. Mm. Kurczę, trochę tak... Dobra, tutaj przy bramie jest e, wyjście, okej. Dawajcie mi mój... O, przegląd postaci. Tutaj. Dings, trening siłowy mamy ulepszony. Idziemy dalej. Dawaj, Geralt. Kończymy eksplorację w całym Wiedźminie. Hop!
Dzielę się!
Szczęście przyjdzie dziś.
Szybka podróż. Eee, I co? Szybka podróż do potworów. Jedziemy je wszystkie wyrżnąć. Zrobimy całą eksplorację, wszystkie questy poboczne, ulepszymy sobie sprzęt i wtedy, kiedy już Geralt będzie napakowany najlepszym możliwym sprzętem, wtedy pójdziemy dopiero zrobić rozpierduchę z potworami. Dobra, przyjrzyjmy się, jak to tu wygląda. Aha, w prawo i przed siebie. Dobra, idziemy. Dobra, widzę, że tam są. I nagle te potwory nie są już tak groźne, jak, jak były dziesięć leveli temu.
Jesteś paskudny. Tędy nekery wykopują się na powierzchnię.
Już się nie wykopią. Dobra, zbieramy wszystko, czyścimy całą tą lokację z potworów, z tajemniczych miejsc i tak dalej. I kiedy to wszystko będziemy mieli zrobione, wtedy ruszamy ogarnąć kwestię dzikiego gonu. Ale ładne miejsce.
Tędy nekery wykopują się na powierzchnię.
No i fajnie, kolejne miejsce ogarnięte. Pokażcie mi znowu mapkę. Tutaj po drugiej stronie jeziora są jakieś dwa ciekawe miejsca, więc chodźmy. Chwila, tylko tutaj potrzebujemy zrobić coś takiego. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Wiecie, z czym jest problem? Że nie mamy... E, że nie mamy e, jedzonka takiego tego zwykłego. LOL. Nie wiem, dlaczego mi to niby zaktualizowało to zadanie. Pokażcie mi to zadanie. Zadania poboczne. Gwint. Gwint, gwint. Tu jest jeszcze burda na Skellige. No, tu jest gwint. Tu są wszystkie zakończone. Okej. Hmm. Aha, poczekaj, aż nastanie dzień. Aha, czyli o to chodziło. Po prostu na następny dzień miałem poczekać. No dobra, spoko. Wow, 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 wow!
To jest fajnie pomyślane, że w momencie, kiedy e, biję jakiegoś potwora, to... E, to co? To on po prostu nie może mnie wtedy zaatakować. To jest naprawdę fajnie pomyślane. To mi się naprawdę podoba. Jest to dobrze przemyślana mechanika. Tutaj gdzieś powinno być to tajemnicze miejsce, co nie? Tak, gdzieś tutaj w tym dworku. Czy co to jest? Nie, to jest jakiś młyn. Ukryty skarb. Hmm. Dziennik wizyty duszpasterskiej ojca Radomira. Dziennik jest zakrwawiony i zniszczony. Z trudem można odczytać ostatnią stronicę. Z kolejną wizytą poszedłem do wsi Boronowic. To, co wokół jeziorka się wije. A cóż tam zastałem? Bezbożników zatwardziałych, co o dom wiecznego ognia nic a nic nie dbają. Pytam, czemuż to kaplica dechami zabita? Czemuż cmentarzyk ziemskiem zarośnięty? A oni na to, że duchy i przekleństwo dotknęły uświęconą ziemię. Mówię, że, mówią, że stara sołtysowa od bogactwa oszalała i ta mój, fragment nieczytelny, od czasu tamtej tragedii kaplica przeklęta, nikt tam się nie odważa zapuszczać. Nic im więcej nie zostało innego, jak udowod-, nic mi więcej nie zostało innego, jak udowodnić tym łbom zakłutym, że bzdury wygadują. Zabrałem im klucz do krypty i idę tam z pochodnią wiecznego ognia w dłoni i sprawdzę, cóż tam się dziwnego dzieje. No,
Burza psia krew.
podziało się tyle, że uzbrojony w pochodnie wiecznego ognia już nie wrócił stamtąd. No tak to jest, jak ściągałem amatora tam, gdzie trzeba Wiedźmina. Weźmiemy sobie, ulepszy-, naprawimy trochę nasz sprzęcik. Troszkę nam się zużył. Dobra, możemy iść dalej. I medytacja godzinkę, żeby sobie zregenerować H P. Dobra, idziemy teraz. Dobra, gdzieś tu powinno być wejście do tych krypt.
A tak, tutaj jest wejście do krypty, tylko jak ja mam tam wejść? O. Nie chciałbym po prostu tam spaść. Ale dobra, zejdziemy tam sobie w następnym odcinku, ponieważ ten już jest wystarczająco długi, tak więc jeśli wam się podobało, to komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oceniajcie. Pamiętajcie o poleceniu kanału znajomym, ponieważ może znajdą oni tutaj coś dla siebie. Ja zapraszam was już wkrótce na kolejne odcinki z trzeciego Wiedźmina, gdzie będziemy złazili na dół i będziemy przeszukiwali kryptę, ale dopiero w kolejnych odcinkach. Dzięki, że oglądaliście, no i na razie.